Nie dasz rady, Nykiel. Znaczy Nypel. Bo jak cię...
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa, przelew. N D A, ale ten wers kosztował wiele. B B L, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Co jest? Co?
Najpel. sto złotych. Niechaj będzie potańcuwa, bo leci do ciebie stuwa.
Co jest? Co? sto złotych. Co jest? Co jest? Co jest? Biedny Q R Q R.
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa, przelew. N D A, ale ten wers kosztował wiele. B B L, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Najpel.
Pociągnę prosto za challenge.
pięćdziesiąt złotych. Q E R Q E R nie, to ty masz przerąbane.
Co jest? Co jest? O chuj. Co się dzieje dzisiaj? Ej, idę się pochwalić mamie, czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, bo się popłaczę, kurwa, zaraz. Nie, co jest?
Yeah, Eddie Steak, milion dolarów, kurwa, przelew.
Nie!
N D A, ale ten wers kosztował wiele.
Co jest?
B B L, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
Najpel.
Kolejny sto złotych.
sto złotych.
Co jest? Co jest? Co jest?
Dla mamy na prezent za to, że jest dumna.
Co? Kolejny sto złotych.